Moi drodzy, czym w tym tygodniu żyła Grecja? Takim numerem jeden na pewno była śmierć ostatniego króla Grecji, czyli króla Konstantinosa. Numer dwa, moi drodzy, wiecie, że Grecja jest krajem, w którym bardzo często dochodzi do trzęsień ziemi. No i takie trzęsienie ziemi było w tym tygodniu na wyspie Ewia, ale my porozmawiamy sobie o tych najgorszych trzęsieniach ziemi w historii Grecji. No i oczywiście numer 3, czyli temat łatwy i przyjemny, turystyka. Dziś zabiorę Was w wirtualną podróż na Peloponez, na Półwysep Peloponez. Czyli, moi drodzy, jeśli interesuje Was ten temat, jak najbardziej zostańcie ze mną. Witajcie, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Tak na wstępie chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za komentarze pod ostatnim vlogiem, tym, którym robiliśmy z Kostą. Jeśli ktoś z Was tego nie widział, no to koniecznie musi zobaczyć. Po prostu ten vlog poszedł jak strzała do góry. Widocznie bardzo lubicie, kiedy Kosta ze mną robi vloga. No niestety ciężko go namówić, no ale czasami mi się udaje. Jeszcze jeśli chodzi o takie sprawy, jeszcze mam do Was jedną taką bardzo wielką prośbę. Jeśli zainteresuje Was jakaś reklama na moim kanale, to bardzo Was proszę, żebyście czasami obejrzeli. Dlaczego Was o to proszę? Nie, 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 nie. Chodzi mi jak najbardziej o względy finansowe, bo YouTube to jest dla mnie taką pasją. Bardzo, bardzo lubię do Was mówić. Bardzo lubię robić moje vlogi. Jeśli chodzi o pieniądze, to wiecie, ja zarabiam w troszeczkę inny sposób. Ale wiecie, o co mi chodzi? O to, że YouTube nie promuje vlogów, na których nie zarabię. Jeśli nie oglądacie moich reklam, to po prostu Google nie będzie promował mojego kanału, bo stwierdzi, po co go promować, skoro i tak nic na tym nie zarobię. Także jeśli Wam się jakaś reklama spodoba, nie przewijajcie jej, bardzo Was proszę. Zróbcie mi taką małą przyjemność. Ale moi drodzy, do rzeczy. Jeśli chodzi o dzisiejszy vlog, czyli o newsy, o tym, czym żyje Grecja, no to oczywiście takim numer jeden było to, że 10 stycznia 2023 roku odszedł od nas ostatni grecki król, były grecki król, no bo był zdetronizowany, jakby nie było. Jeśli oglądaliście mój vlog o księciu Filipie, no to wiecie, o czym mówię. Właśnie król Konstantinos odszedł. Jego ostatnią wolą było, żeby był pochowany w Tatoi. To jest taka miejscowość w Grecji, tam gdzie miał swoją rezydencję ostatni król. Ale poczytajmy sobie Jak będzie wyglądała ceremonia pogrzebowa? Ja oczywiście w następnych newsach Wam o tym wszystkim opowiem, dlatego że jest powiedziane, że są zaproszeni tacy bardzo znani goście, koronowane głowy Europy. Czyli jest to, no będzie to po prostu no, wydarzenie, wydaje mi się, że wysokiej wagi. Były król Konstantinos. W poniedziałek o godzinie 12 pogrzeb. Od 6 do 10:30 zwłoki w kaplicy Metropolii. Ogłoszenie o szczegółach pogrzebu byłego króla Konstantinosa, który odbędzie się w poniedziałek, wydała jego rodzina. W szczególności ciało byłego króla Konstantinosa będzie w poniedziałek od 6 do godziny 10:30 w kaplicy Agios Eleftheros. Następnie ceremonia pogrzebowa odbędzie się o godzinie 12 w kościele metropolitalnym, metropolitan normalnie się mówi, ale to metropolitalnym tak przetłumaczono, w Atenach, a po niej nastąpi pogrzeb w Tatoi. Rodzina poprosiła gości o przekazanie datków na fundusz fundacji zamiast wieńca. Szczegółowo oficjalne oświadczenie rodziny. Nabożeństwo pogrzebowe króla Konstantinosa odbędzie się o godzinie 12 w poniedziałek 16 stycznia w katedrze metropolitalnej w Atenach. Pogrzeb odbędzie się w Tatoi. Od 6 do godziny 10:30 przed ceremonią ciało będzie w kaplicy Agios Eleftherios. Rodzina poprosiła, aby zamiast wieńca składać datki na rzecz jednej z poniższych instytucji lub wybranej przez siebie organizacji charytatywnej. Moi drodzy, ja Wam pokażę, jak wyglądała właśnie, gdzie jest to Tatoi, bo to nie jest ścisłe centrum Aten. Moi drodzy, Tatoi to jest dziki park krajobrazowy, także dawny pałac królewski. Znajduje się w Grecji w administracji należącej do miejsca Dekalia. Położony wśród dawnych lasów królewskich około 5 km na północ od granic zabudowy Wielkich Aten. W roku 2007 Tatoi zostało włączone w skład Parku Narodowego Góry Parmitwa. I tutaj dam Wam kilka właśnie takich fotografii, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda ta właśnie jego rezydencja. A wygląda naprawdę bardzo ładnie. Może kiedyś mi się uda tam pojechać i Wam to pokazać. Zobaczymy. Z tego miejsca jedynie co mogę powiedzieć, no to moje najszczersze kondolencje. Moi drodzy, jak już wiecie, Grecja jest krajem, w którym bardzo często dochodzi do trzęsienia ziemi. No niestety tak jest. No ruchy sejsmiczne są tutaj niestety, ale bardzo częste. Moi drodzy, do takiego trzęsienia ziemi doszło we wtorek 10 Stycznia na wyspie Ewia. Ono było oczywiście odczuwalne w Atenach. Ja oczywiście nic nie czułam. Pozostali moi znajomi czuli, no ale ja nigdy nic nie czuję, dlatego że ja mieszkam w takiej dolinie, jak wam to mówiłam. Ja mieszkam na pierwszym piętrze, także u mnie się tak nie rusza. Ja dwa razy czułam trzęsienie ziemi. Tutaj na tym mieszkaniu, gdzie mieszkam, no to w roku 2019, kiedy były u mnie córki od mojej kuzynki, które były spanikowane strasznie, bo akurat siedziałyśmy na balkonie i jadłyśmy obiad, jak zaczęło się trzęsienie ziemi. Spanikowały dziewczyny, ale no pierwszy raz im się to zdarzyło. Szczerze mówiąc, ja tutaj na tym mieszkaniu też pierwszy raz odczułam. Bodajże w roku 2006, jeszcze jak mój brat tutaj był, no to też żeśmy odczuli, ale żeśmy no, mieszkaliśmy wtedy na Kipseli bodajże, no to wtedy też zatrzęsło troszeczkę. No ale tak za bardzo nie odczuwałam tego trzęsienia ziemi, ale w każdym bądź razie trzęsienia ziemi w Grecji tutaj są i to są naprawdę bardzo odczuwalne. I powiem Wam tak, jest tutaj taki jeden właśnie artykuł. Trzęsienie ziemi. Najbardziej śmiercionośne trzęsienia ziemi w Grecji w ciągu ostatnich 100 lat. I teraz tak, oczywiście wszystkie artykuły będziecie mieć podlinkowane. Jeśli chcecie ten artykuł przeczytać w całości, no to oczywiście jak najbardziej możecie. Ja nie będę tego wszystkiego czytać, no bo jest tego po prostu bardzo dużo. Ja zacznę od tych najbardziej śmiercionośnych. W ogóle jest tutaj napisane jeszcze tak przed tą całą listą. Trzęsienie ziemi o sile 8,2 w skali Richtera odnotowano również w 1856 roku na Rodos, gdzie według doniesień było ponad 600 ofiar. Ale my się teraz skupimy na tym, jak to wyglądało w ciągu ostatnich 100 lat. I teraz tak, Morze Jońskie, 1953 rok, najbardziej śmiercionośne trzęsienie ziemi XX wieku. Tam również odnotowano najbardziej śmiercionośne trzęsienie ziemi XX wieku w Grecji. Było to trzęsienie ziemi, w którym zarówno zrównano z ziemią Kefalonię 12 sierpnia 1953 roku. Konkretnie było to jedno z kolejnych trzęsień ziemi tego katastrofalnego sierpnia. Trzęsienie ziemi w Jonii, czyli w Morzu Jońskim, w 1953 roku były sekwencją sejsmiczną składającej się z trzech niszczycielskich głównych trzęsień ziemi o rosnącej intensywności i ponad 135 wstrząsach wtórnych, które miały miejsce od 9 do 12 sierpnia 1953 roku i spowodowały rozległe zniszczenia na Zakynthos, Itace i Kefalonii. Moi drodzy, oglądaliście Mandolina kapitana Corelli, właśnie w tym filmie była mowa o tym trzęsieniu ziemi, dlatego że wioska, w której właśnie mieszkała ta pani doktor, którą grała, no już nie pamiętam, jaka aktorka ją grała, no oczywiście Nicolasa Cage'a pamiętam, ale kobiety nie pamiętam, bardzo sławna aktorka zresztą. I właśnie ta pani doktor mieszkała właśnie w tej, mi się wydaje, że to Dahala się nazywała ta wioska, ją po prostu zmiotło z ziemi i po prostu ci, którzy chcieli realizować ten film, realizator, no, reżyser i w ogóle wszyscy, którzy przyczynili się do realizacji filmu Mandolina kapitana Corelli, po prostu musieli odbudować tą wioskę z powrotem, no bo tak jak Wam mówiłem, podczas tego trzęsienia w ogóle ją zmiotło z powierzchni ziemi. I liczba ofiar sięgnęła 455 zabitych, 2014 rannych i 21 zaginionych. Tak to było, tak. Na Morzu Jońskim to było, moi drodzy. Teraz, następnie na wyspie Kos 23 kwietnia 1933 roku 178 zabitych i było to trzęsienie ziemi w skali 6,6 Richtera. Następnie Jerisos 26 września 1923 roku 161 zabitych i to było trzęsienie ziemi w skali 7 stopni Richtera. Parintfa, to znaczy blisko Aten, z tego co wiecie, to było 7 września 1999 roku 143 ofiary i było 5,9 Richtera. No, Parintfa jest bardzo blisko Aten i to trzęsienie właśnie bardzo dało się we znaki właśnie w Atenach. Moi drodzy, trzęsienie ziemi w Parintfa z 1999 roku, powszechnie znane jako trzęsienie ziemi z 1999 roku w Atenach, o sile 5,9 stopni w skali Richtera. Miało miejsce 7 września 1999 roku o godzinie 14:56 czasu lokalnego i spowodowało śmierć 143 osób oraz szkody sięgające 3 miliardów euro. Ja Wam powiem tylko tyle, że to nawet mój Kostas powiedział, że wtedy mówi, że szedł ulicą, mówi, nie było za bardzo ludzi, mówi, a nagle właśnie zobaczył, że wszystko zaczęło się trząść, że kwiatki na przykład jeśli były na balkonie, bardzo często spadały, w ogóle i cegły spadały, no że no bardzo się wtedy wystraszył. Też Polacy tutaj mówili mi, że właśnie musieli spać w namiotach przez parę dni, bo oczywiście bali się tych właśnie wstrząsów wtórnych. Także to trzęsienie ziemi dało się bardzo ludziom we znaki.
A ja Wam powiem jeszcze jedną taką rzecz, że w Grecji nie buduje się wysokich budynków właśnie przede wszystkim ze względu na trzęsienia ziemi. No i przede wszystkim w Atenach się nie buduje, bo oni chcą zachować tą strukturę tych Aten jako takie starożytne miasto, żeby właśnie te Ateny nie były nowoczesnym miastem, tylko miały, no właśnie tak sprawiały takie wrażenie właśnie na turystach. No i oni teraz chcą wybudować jeden taki naprawdę konkretny, duży wieżowiec, nie wiem, składający się z 12 pięter, gdzieś tam na Glifadzie. Moim zdaniem jest to bez sensu. Nie wiem, mam nadzieję, że wiedzą, co robią. Okej. Amorgos 9 lipca 1956 roku 53 zabitych. I to było trzęsienie ziemi w skali 7,5 stopni Richtera. Jak 7,5 Richtera i tylko tylu zabitych, no to bardzo dobrze. Larisa 1 marca 1941 roku 40 zabitych w skali 6,6 Richtera. No i to było jeszcze w czasie II wojny światowej, prawda? Aigio. 15 czerwca 1995 roku 26 zabitych w wysokości 6,1 stopni Richtera. Sofades 10 kwietnia 1954 roku 25 zabitych i to było w wysokości 7 stopni Richtera. Koryntos 22 kwietnia 1928 roku 20 zabitych, 6,3 stopnia Richtera. No niestety, mała awaria. Agios Eustachios 19 lutego 1958 roku 20 zabitych, 7,1 stopni Richtera. Alkonidi 24 lutego 1981 roku 20 zabitych, 6,7 stopni Richtera. No to by było na tyle. Także widzicie, moi drodzy, że jeśli chodzi o trzęsienia ziemi w Grecji, no to niestety nie jest to jakimś ewenementem, jest to niestety bardzo, bardzo częste. No ale z tego, co ja wiem, to budynki w Grecji właśnie są budowane dosyć stabilnie, także nie jest, no ciężko jest tak, żeby jakieś trzęsienie ziemi właśnie zrównało te Ateny z ziemią, naprawdę musiałoby być konkretne. Także miejmy nadzieję, że powyżej tych 5 stopni no, do niczego nie dojdzie. No jak na razie, tak jak mówiłam, te na Ewi było bardzo mało odczuwalne, przynajmniej tutaj w Atenach.
Moi drodzy, i temat trzeci, czyli temat łatwy i przyjemny, turystyka. I tutaj, moi drodzy, zaproponuję Wam Hermonia, spacer po czarującym półwyspie Peloponez. Hermonia jest tym, co nazywamy miejscem, które ma wszystko. Ten malowniczy półwysep na skraju Argolis leży w cieniu Speces i Hydry. Ale nie ma czego zazdrościć. To także idealna destynacja turystyczna na zimę, której nie mają czego zazdrościć wyspy Argosarońskie. Wręcz przeciwnie, dojedziesz tam tylko samochodem, znajdziesz bardzo tanie ceny i przedłużysz letni klimat jak najdłużej. Ermonia ma wiele zorganizowanych miejsc noclegowych, w których można zarezerwować dwudniowy pobyt, dziesiątki tawern z pysznymi przysmakami i snakami, ale także wspaniałe plaże, jeśli pogoda na to pozwoli, a Ty jesteś jednym z tych, którzy lubią kąpać się zimą. Możesz także wybrać się na spacer do portu i bardziej naturalistyczny spacer po lesie Bisci. Cokolwiek wybierzesz, piękna Hermonia nie zawiedzie Cię na weekendowy wypad. Moi drodzy, także jeśli jesteś w Atenach, jeśli na przykład przyjechałeś sobie na odwiedziny do Aten i chcesz się gdzieś wybrać, no to jak najbardziej widać, że bardzo ładne widoki, bardzo ładne miejsce, no i oczywiście niedaleko Aten. Jak najbardziej polecam Półwysep Peloponez. Moi drodzy, mam nadzieję, że podobały Wam się dzisiejsze newsy. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, poinformujcie mnie o tym w komentarzu. Jeśli jesteś moim stałym gościem, oczywiście naciśnij ten magiczny guziczek z napisem subskrybuj. Ode mnie to już wszystko. Buziaki z Aten. Pa, pa!